Dzień dobry Państwu, przed nami mecz towarzyski reprezentacji narodowych i powiem, że choć to spotkanie towarzyskie, to jestem przekonany, że emocje gwarantowane.
A to spotkanie będą komentować Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Dla części piłkarzy to test i doskonała szansa na zapewnienie sobie częstszych występów w kadrze.
Spotkania Niemców z Anglikami to zawsze mecze pełne dramaturgii i walki, zwłaszcza jeśli spotykają się reprezentacje obu krajów.
Nawet jeśli uznamy to za niezbyt stosowne, w sferze gadżetów i humoru pojawiają się odwołania do drugiej wojny światowej. Słyszałem na przykład kiedyś piosenkę Ten German Bombers, śpiewaną na melodię dziecięcej wyliczanki przez grupkę kibiców z Birmingham.
Angielska Federacja Piłkarska stawia sobie za cel zorganizowanie w najbliższych latach jak największej liczby towarzyskich meczów międzypaństwowych.
A chodzi oczywiście o przyciągnięcie jak największych tłumów na Wembley.
A oto dzisiejszy skład reprezentacji Anglii. Zagrają dzisiaj klasycznym wariantem ustawienia pięć trzy dwa.
Trzech centralnie ustawionych obrońców zapewnia ochronę pola karnego. Dwaj boczni wspomagają ich, ale wychodzą też do przodu, żeby dać pomocnikom możliwość zagrania piłki do boku.
Ich podstawowa taktyka, którą stosowali już wielokrotnie i z której są powszechnie znani, to pressing i to na całej długości boiska.
Bez względu na to, czy się bronią, czy atakują na połowie rywala, cały czas wywierają presję na zawodnikach przeciwnika z niezłymi zresztą efektami. Rywale nie mają z nimi łatwo, a sędziowie nauczeni są reagować na każde przekroczenie przepisów, o co przy takiej taktyce nie trudno.
I zaczęli, proszę Państwa, pierwsza połowa meczu Anglia Niemcy. Popatrzmy.
Wiele się spodziewamy po tym piłkarskim klasyku, oby zawodnicy nas nie zawiedli.
Khedira. No, może być groźnie. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Henderson. Werner. Spójrzmy, Niemcy w ofensywie. Miller. Timo Werner. Okazja do dośrodkowania. Stracili, ale odzyskali piłkę. Marco Reus. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Walker. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Kane. Henderson. Deli. Dele Alli! Dobra interwencja obrony. Miller. Khedira. Thomas Miller. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Timo Werner. Mamy strzał, czy obejmą prowadzenie? I jest rzut rożny dla reprezentacji Niemiec. Świetnie piąstkuje. Out dla reprezentacji Niemiec. Można powiedzieć, że do rywalizacji Anglików z Niemcami większą uwagę przywiązują ci pierwsi. Wszyscy znamy słynne słowa Gary'ego Linekera.
Wypowiedział.
Reus musi to trafić! Udanie broni, piłka cały czas w grze. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Raheem Sterling. Boateng. Miller.
I ruszają Niemcy. Ależ ładne, prostopadłe zagranie Marco Reusa. Jest gol, który daje im prowadzenie. Teraz rywale muszą się bardziej starać.
Muszą ruszyć do ataku, a przy okazji muszą się odkryć, co wcale nie musi im wyjść na zdrowie.
Z takiej odległości to w zasadzie musi strzelić bramkę.
Dobrze wyprzedził obrońcę, świetnie to przemyślał.
Wznawiamy. Niemcy prowadzą. Walker. Ali. Spójrzmy, Anglicy w natarciu. Wiedzą, że jest groźny, dlatego kryją go podwójnie. Henderson. No strzela! Wspaniale obronił, świetnie wyłapał tę piłkę. Henderson. No już blisko pole karne. Harry Kane strzela! Ajaj, nie ma bramki.
Doskonała praca obrońcy, nie pozwolił mu spokojnie złożyć się do tego strzału. Przez chwilę było gorąco.
Marco Reus. Sami Khedira. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Już blisko pola karnego. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Wyekspediował piłkę z dala od bramki. Harry Kane.
Jones.
Henderson. Sterling. Sterling! Ho, ho, ho! Brawo! I mamy rzut rożny dla Anglii. Dier! Neuer broni bez najmniejszego problemu. Marco Reus. Ależ ładne, prostopadłe zagranie Marco Reusa. Niemcy będą teraz dośrodkowywali z narożnika. Z rożnego dośrodkowuj. Świetnie, udanie wypiąstkował w pole. Sami Khedira. Groźnie, ale zdążyli na czas. Mają teraz trochę miejsca. Harry Kane. To może być remis. Ali przy piłce. I oto Niemcy rozpoczną od rzutu wolnego. Blisko pole karne, może strzelać.
Walker. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Ojej, nie trafia! Jednak nie ma bramki.
Tu powinien być już remis, nie ma żadnej wymówki. Na tym poziomie takie sytuacje się wykorzystuje.
Draxler. Hector. Dobry przechwyt, uniemożliwienie ataku rywalowi. Hector. Sędzia pokazuje Niemcom, żeby kontynuowali akcję, przywilej korzyści. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki?
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes added time.
No, z tego miejsca można strzelać. Spróbował wybić, ale to nie koniec. Werner. Draxler. jeden do zera, koniec pierwszej części spotkania. Na Wembley wszystko już gotowe do wznowienia gry po przerwie. Zapraszamy do wspólnego oglądania drugiej części meczu. Niestety stracił piłkę. Nie zdołał utrzymać piłki w boisku naciskany przez rywala. Dyer. Dele Alli. Kimmich. Dobra pozycja do oddania strzału. I po odbiorze strata piłki. Marco Reus! Sędzia pokazuje, żeby Anglicy kontynuowali akcję. Ali. No i mamy rzut wolny. Z tej pozycji to może być groźne. Tak, to żółta kartka dla Niemca.
Sędzia dokładnie widział sytuację, więc podstawy do ukarania zawodnika na pewno były solidne.
Nieudany, lekki, sygnalizowany strzał z daleka nie sprawił kłopotów bramkarzowi. Khedira.
Sami Khedira. Kimmich. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Słusznie sędzia puszcza grę. Niemcy z przywilejem korzyści. Dier. Dele Alli teraz. Rose. No, może być groźnie. Henderson. Jest szansa. Dier. Są partnerzy obok niego. Danny Rose. Raheem Sterling. I wyrównanie! Teraz widowisko dopiero nabierze rumieńców.
Z pewnością mecz zrobił się w tym momencie jeszcze ciekawszy. Myślę, że wielu kibiców się ze mną zgodzi.
Udaje im się wyrównać. Teraz oba zespoły znów walczą z równych pozycji. No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Mamy remis, ale czy kogokolwiek on satysfakcjonuje?
Goal for the hosts, number fifteen, Raheem Sterling.
Sami Khedira. Minęło piętnaście minut drugiej połowy. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Dele Alli teraz. Raheem Sterling. Rose. Dele Alli. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Manuel Neuer. Zobaczmy, Niemcy atakują. Miller. Draxler. Dobrze prowadzi piłkę. Draxler wyprowadził obrońcę w pole. I piłka wybita do przodu. Reus. No, nie mogą się przebić.
Marco Reus. Kroos! A już miałem nadzieję na bramkę, tymczasem rozpocznie bramkarz.
Substitution for Germany. Coming off the pitch, number seven, Julian Draxler, to be replaced by
Selekcjoner Niemców zdecydował się na zmiany. Do końca meczu pozostaje jeszcze dwadzieścia minut.
Leroy Sané.
Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Atak Anglików. Ali. Dier. Podanie do Kane. Harry Kane przejął to podanie. No, może być bramka. Świetnie. No, będzie gol. I mamy rzut rożny dla Anglii. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Cahill. Blisko pole karne. Kane! Za moment Anglicy z rzutu rożnego. Jest zmiana w reprezentacji Niemiec. No i świetnie piąstkuje. I po odbiorze strata piłki. Miller ma sporo przestrzeni na skrzydle. Cały czas Thomas Miller. Szansa na objęcie prowadzenia. Ach, zmarnował taką sytuację. Jest podłamany. Harry Kane. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Wciąż nie ma zmiany wyniku, niewiele już do końca, ale poczekajmy. Odegrał ponownie piłkę. Przy piłce Miller. Niemcy wznowią grę wrzutem z autu.
Substitution for Germany. Coming off the pitch, number eleven, Marco Reus.
No, schodzi z boiska w pełnej chwale, słuchając owacji kibiców.
Tak, ewidentnie to był dla niego dobry występ.
Coming onto the pitch, number fourteen, Leon Goretzka.
Werner. Sané. Gündogan. Sané. Może spróbować szczęścia. Będzie gol! Tak, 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 mamy bramkę i to w takim momencie, w samej końcówce spotkania, to są dopiero emocje. Tak, gol można powiedzieć przełomowy, gdyż prawdopodobnie zaważy na końcowym wyniku. Anglicy od środka muszą odrabiać straty. Kane. Raheem Sterling. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Miller.
Sané. Goretzka. Niemcy w natarciu. Imponują mi swoją ambicją, walką, ale co z tego, brakuje im precyzji, choć rywal znakomicie usposobiony. Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes added time.
Raheem Sterling drybluje w stronę bramki. Goretzka. Mogą teraz skarcić rywali. Werner. Szkoda, mieli okazję do zdobycia bramki, ale ją zmarnowali. Spójrzmy, Anglicy w natarciu.